Znajdujemy się na jednym z wielu aktualnie placów budowy w Barwicach. Co tutaj konkretnie powstaje?
Tak, jesteśmy na terenie inwestycji realizowanej w ramach programu Polski Ład. Przebudowa ulic na terenie miasta i gminy Barwice. To są ulice Rzeczna, Podgórna, Polna i Harcerska. Z tyłu za nami inwestycja ulic, przebudowa ulicy Rzecznej, również przebudowa przepustu. Jak z tyłu widzimy za mną, są już przygotowane elementy do wbudowania w rzekę Gęsią, tak aby poprawić komunikację i bezpieczeństwo tych, którzy biorą udział w tym ruchu drogowym.
Można powiedzieć, że to taka mała rewolucja drogowa w nowożytnych dziejach Barwic.
Tak, cieszymy się bardzo. Myślę, że wszystkim mieszkańcom to się bardzo podoba. Niemniej jednak są z tym związane też utrudnienia. Za to przepraszamy, ale w dniu dzisiejszym i w najbliższym czasie Barwice to jeden wielki plac budowy. Przebudowujemy cztery ulice. Za chwileczkę przemieścimy się na miejsce, gdzie będziemy pokazywali Państwu również budowę targowiska, sprawy związane z budową przepustów w innych miejscach Barwic, a jednocześnie budowę drogi na terenach wiejskich. To pokazuje, że staraniem władz samorządowych, pracą Rady i całych zespołów, referatu inwestycji i promocji udało nam się pozyskać środki na realizację zadań, które są niezbędne do prawidłowego procesu funkcjonowania takiego miasteczka jak Barwice i gminy Barwice, która też potrzebowała tej infrastruktury w formie poprawionej i lepiej skomunikowanej.
No właśnie, bo gro inwestycji to drogi, ale są też inwestycje w inną infrastrukturę.
Tak, dzisiaj również wiemy, że otrzymaliśmy dofinansowanie w ramach współpracy z Związkiem Miast i Gmin Dorzecza Parsęty na budowę punktu selektywnej zbiórki odpadów, który będzie realizowany w formule zaprojektuj i wybuduj na bazie naszej spółki Z G K I M. Dostaliśmy dofinansowanie na poziomie miliona sześciuset tysięcy. Cały koszt zadania to będzie około dwóch milionów stu tysięcy, więc to dofinansowanie jest znaczne i to też rozwiąże problem, który był wielokrotnie podnoszony na sesjach Rady i przez mieszkańców, że brakuje właśnie tego punktu selektywnej zbiórki, co jak gdyby utrudniało też dowóz mieszkańcom właśnie gabarytów czy zużytych sprzętów elektronicznych. To niedługo się skończy, taki punkt powstanie na bazie naszej spółki. Jednocześnie otrzymaliśmy w ramach ostatniego naboru P R O W u na lata dwa tysiące czternaście dwa tysiące dwadzieścia dofinansowanie na poziomie dziewięćset pięćdziesiąt tysięcy na budowę targowiska miejskiego, ponieważ obecne targowisko nie spełnia wymogów. To targowisko będzie w pełni profesjonalne, z, z, tutaj z wiatami, które są Do tego, aby mogli wystawcy spokojnie, bezpiecznie handlować, jednocześnie zaplecze całe sanitarne i obsługa, tak aby spełniało to wymogi targowiska dwudziestego pierwszego wieku i żeby to miasteczko nasze też mogło się pochlubić tym i pochwalić, że jesteśmy godni tego, aby u nas można było przyjechać i lokalne produkty sprzedawać.
Ale to też nie tylko ogrom pracy, to też pokazuje, że samorząd doskonale współpracuje z innymi podmiotami, bo część inwestycji jest realizowana wespół z innymi partnerami, część już nawet została zrealizowana. Mam tu chociażby na myśli ulicę Wojska Polskiego, niedawno oddaną do użytku.
Tak, tutaj jak Państwo widzicie, realizujemy przebudowy różnego typu. Przepusty, mosty. Obecnie jesteśmy na ulicy Rzecznej, przebudowany przepust. Na ulicy Wojska Polskiego w ciągu drogi sto siedemdziesiąt jeden dzięki współpracy Zarządu Dróg Wojewódzkich i Marszałka Województwa Zachodniopomorskiego udało nam się przebudować most, który jest drugim już teraz miejscem bezpiecznego przejazdu. Jednocześnie w trzecim miejscu w ramach naboru na tak zwane środki popegeerowskie otrzymaliśmy środki na przebudowę przepustu na rzece Gęsiej przy ulicy Nowej. Jest to koszt inwestycji po przetargu dziewięćset sześćdziesiąt pięć tysięcy i ta inwestycja już we wtorek będzie przekazana dla, dla wykonawcy, aby już mógł realizować ten proces inwestycyjny. Także dzieje się sporo, cieszymy się bardzo, a za utrudnienia w ruchu jeszcze raz przepraszam. Myślę, że żeby było lepiej, musi być na razie ciut gorzej.
Inwestycje nie są prowadzone w samych tylko Barwicach, są też prowadzone, a przynajmniej będą w najbliższych miesiącach, poza samym miastem.
Tak, tutaj też z tego się bardzo cieszymy. W ramach rządowego programu Polski Ład otrzymaliśmy wsparcie na przebudowę drogi w miejscowości Gonne Małe. Jesteśmy już po przetargu. Ta kwota poprzetargowa to jest trzy miliony czterysta tysięcy. Promesa inwestycyjna jest na kwotę trzy miliony trzysta, czyli nasze środki to jest około stu tysięcy. Do tego oczywiście nadzór inwestorski. W stosunku do całej inwestycji to naprawdę to wsparcie jest bardzo duże. Jednocześnie mieliśmy problem i mamy dalej, w dalszym ciągu problem z oczyszczalnią w Chwalimkach. Ta oczyszczalnia i to przedsięwzięcie zostało wycofane z Polskiego Ładu. Zmieniliśmy zakres inwestycyjny, złożyliśmy ponowną promesę i otrzymaliśmy środki w wysokości dwóch milionów stu tysięcy na przebudowę samej oczyszczalni. To są elementy, które są bardzo ważne i potrzebne, ponieważ tutaj poprawa bezpieczeństwa i ochrona środowiska jest bardzo ważna. Jednocześnie w ramach poprawy gospodarki wodno-ściekowej i tutaj uzupełnienia tego procesu przydomowe oczyszczalnie otrzymaliśmy w ramach P R O W u środki na budowę pięćdziesięciu sześciu przydomowych oczyszczalni. Koszt dofinansowania to jest około miliona trzystu pięćdziesięciu tysięcy, całość zadania to jest milion sześćset i tutaj mieszkańcy tych pięćdziesięciu sześciu przyszłych użytkowników nie będą partycypowali w kosztach. To wszystko będzie poniesione z kosztów programu P R O W, jak również środków własnych gminy Barwice.
Ale nie zapominacie też o troszkę mniejszych inwestycjach, chociaż równie ważnych. Mam tu chociażby na myśli tabor, który w ostatnim czasie wzbogacił się o jeden nowy pojazd, jak, jak również wzbogaci o kolejny.
Tak, w dniu dzisiejszym podjechał pod Urząd Miejski nowy samochód dla potrzeb urzędu. To oczywiście jest uzupełnienie działań, które realizuje nasza spółka, ale jest też grom drobnych rzeczy, które na tak dużej przestrzeni jak gmina Barwice są niezbędne do wykonywania i tutaj się nawzajem uzupełniamy. Spółka wykonuje swoje zadania, my jako urząd staramy się uzupełniać zadania tak, aby wykorzystywać w pełni zaplecze pracowników publicznych, jak również te elementy, które wynikają z, chociażby z pracy świetlic wiejskich czy pracy w poszczególnych sołectwach. Drugim takim elementem jest zakup samochodu nowego. Dzięki współpracy tutaj z PFRON-em i ze Starostwem Powiatowym w Szczecinku udało nam się zdobyć dofinansowanie w wysokości trzystu tysięcy złotych na zakup samochodu dla niepełnosprawnych z windą. Jesteśmy po kilku przetargach. Obecnie jest już otwarty przetarg i na najbliższej sesji Rady Miejskiej dwudziestego dziewiątego marca zwiększamy o sześćdziesiąt tysięcy kwotę na ten cel przeznaczoną. Będzie to już ogólnie pięćset sześćdziesiąt tysięcy i to wystarczy, aby zawrzeć z wykonawcą umowę na wykonawstwo i zabudowę samochodu dla potrzeb osób niepełnosprawnych z pełni profesjonalną windą.
Prace w wielu miejscach, jak już wspominaliśmy, ruszyły. Wiosna też już za pasem, czego więc możemy życzyć samorządowi na najbliższe miesiące?
Ja myślę, że pogody dobrej, aby mogło, te inwestycje mogły się w miarę szybko zakończyć. Trafiliśmy na dobrych wykonawców. Wykonawcy tutaj starają się naprawdę sprawnie to wszystko wykonywać. Wszystkim y, mieszkańcom gminy Barwice z okazji drugiego dnia wiosny kalendarzowej życzę zdrowia, radości i uśmiechu i nam wszystkim życzę tego, abyśmy cieszyli się z tych inwestycji, które u nas powstają, bo one tak łatwo wbrew pozorom nie powstają. Z tego miejsca chcę również podziękować całemu zespołowi, zespołowi promocji i inwestycji, ponieważ drobne elementy też będą taką niespodzianką dla Państwa. Chcemy też udokumentować pewien proces inwestycyjny, który odbył się na Wojska Polskiego w ciągu drogi wojewódzkiej sto siedemdziesiąt jeden, tak aby mieszkańcy czy turyści wiedzieli, jak ten cały element inwestycji przebiegał i jak był wplatany w życie miasta.